Postaram się tak, żeby było w miarę czytelnie, jak dużo z państw, które są muzułmańskie, nie mają nic wspólnego z etnicznym byciem Arabem. I teraz właśnie ciekawostka dla Państwa, ponieważ...
No Indonezji tu nie ma. Indonezja przecież ma sto tysięcy ludzi.
Czy...
No właśnie, nie była wymieniona nigdzie, a przecież to też jest
Tak,
A
takie
A widzi Pan.
Indonezja dwieście milionów,
tak.
Indonezja.
dwieście milionów ludzi.
Tylko że on tam prawie tego nie
Właśnie.
Tak, bardzo
używa, no ale jest.
No mogę go wymienić, tak?
dobrze, bo właśnie miałam do tego nawiązać.
Można
Indonezja.
Tak.
Czy trzeba, czy nie trzeba?
Kraj charakterystyczny.
Może pan, może pana zaakceptować, może nie zaakceptować, no
Skądinąd.
Hmm.
ale
Tak.
I do niego można wysyłać.
I właśnie, jakim jest największym, największe państwo muzułmańskie?
no jak pana zaakceptuje, no to będzie
Jakie jest największe?
Tak, spośród
pan miał jego
Indonezja.
wymienionych.
zdjęcie czy tam coś
Ludnościowo czy?
Ludnościowo.
i pan je sobie z nim popisze.
No być może Indonezja właśnie.
Właśnie być może
Tam
Brawo.
Indonezja, tak.
Ale to, to to samo co
tradycyjnie.
Różnie mówią statystyki, ponieważ tam ludzi trudno
Skype, nie? To samo co Skype?
To samo co retrad adresa, no.
policzyć. Ja jestem właśnie na studiach azjatyckich i bardzo różne są podawane, ale są podawane od dwustu siedemdziesięciu do trzystu e, milionów ludzi.
No, to już nie będę miał czasu. Ale to, to spróbuję sobie włożyć zaraz.
Tak, tak, takie szacunki są, tak.
Ale są szacunki, dlatego tu jest tak, tak samo jak w Chinach też jest bardzo duży... To te,
A ile ma Bangladesz? Czy nie więcej?
e, ojej.
Bo to jest przeogromny przecież.
Populacji.
Tak, ludnościowo.
Nie wiem, na pewno, na pewno Indo, Indonezja jest jako pierwsze, więc największe, największe państwo muzułmańskie nie jest arabskie.
Indonezja.
Yy, tak. I yy, tutaj, jeżeli chodzi, też chciałabym dodać, że ludność, która zamieszkuje też świat arabski.
A ja mam, mam takie pytanie, że tak słowo wejdę, znaczy
Mhm.
I to nie tam.
tak historycznie skąd to się wzięło właśnie, że Indonezja, że tak powiem, rzeczywiście niby to jest kawał, kawał drogi, znaczy kawał, no tak, a, a rzeczywiście jest tak, no procentowo rzeczywiście jest prawie sto procent jest y,
Tegalami przewodniczący Kuala Tak jak nasza Zosia, to takie same stanowisko. To już potem pan sobie, potem tam po kolei sobie pan się zorientuje, to sobie.
Mhm. To znaczy, to myślę, że to ma związek z takim szerzeniem się po prostu islamu w świecie
muzułmanów i
Z handlem, bo to
historycznie. I handel,
To jest taka ładna
handlarze przy...
dokładnie, do, do Indii też w sumie daleko było
zabawa.
Panie,
z Arabii
Handlarze.
taki duży kraj był, a ma, malutka Holandia, malutka,
Saudyjskiej, której początkowo było, a jednak dotarł, dotarł islam
Tam ma
malutka Holandia,
do, do Indii.
Breta.
ma,
Arabowie bezpośrednio
Aha, tak.
panie, panie, a malutka Holandia
handlowali z nimi.
Widocznie Indonezja była atrakcyjnym
wyrygowała tym krajem olbrzymim.
Co?
terenem do
Tak.
Malutka Holandia
handlu i.
Tak.
wyrygowała tą Indonezję całą.